Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Porozmawiaj z ekspertem, kanale w 100% poświęconym włosom. Dzisiejszy odcinek będzie o kuracji laserem LLLT. Czym jest taki laser, czym jest taka technologia oraz czy jest skuteczny w przeciwdziałaniu wypadaniu włosom, dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam. Często rozmawiając z Wami na temat zabiegu przeszczepu włosów, pytacie nas, dlaczego już nie stosujemy zaraz po zabiegu, na drugi dzień po zabiegu kuracji osoczem bogatopłytkowym, jak nadal robią to inne kliniki, a stosujemy właśnie kurację chłodnym laserem LLLT. Ano dlatego, że laser o małej częstotliwości przy przeszczepach włosów ma za zadanie głównie przyspieszyć proces gojenia, jak również zniwelować występowanie skutków ubocznych takich jak opuchlizna, zaczerwienienie czy nawet ból, a także przyspieszyć porost włosów. Laser LLLT również ma wiele innych korzyści. Jakich? Na to pytanie oraz wiele innych odpowie mój dzisiejszy gość, pani Marzena Grzejda, specjalista od technologii LLLT. Dzień dobry Pani Marzeno.
Cześć, witam Was serdecznie.
W pierwszej kolejności takie podstawowe pytanie, czym jest w ogóle technologia LLLT?
Technologia LLLT, czyli technologia Low Level Laser Therapy, niskopoziomowe, jest to światło niskopoziomowe, zimne, czerwone, które nie powoduje poparzeń. Jest to technologia wbrew pozorom nie jest taką świeżynką, jest znana już od lat 60., kiedy to w 1967 roku Andrew Mester, naukowiec, próbował tą technologię wdrożyć do leczenia raka skóry. I przy okazji zupełnie przypadkowo zauważył, że to światło lasera ma zdolności fotobiostymulacyjne, a u myszy pojawił się zwiększony porost włosów, te włosy zaczęły być gęstsze, sierść.
A proszę powiedzieć, czy ta technologia jest jakoś bardzo skoncentrowana tylko na jakiś konkretny rodzaj łysienia? Tutaj większość naszych widzów jest dotknięta łysieniem androgenowym, ale też nie tylko. Mówimy o łysieniu telogenowym, łysieniu androgenowym typu kobiecego, czyli w okresie menopauzy. Czy tutaj jest jakiś konkretny typ łysienia? Czy to raczej do wszystkich?
Badania kliniczne były przeprowadzone głównie na grupie testowej z łysieniem androgenowym, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Natomiast jak najbardziej śmiało można zastosować urządzenie do każdego rodzaju utraty włosów, łysienia. Jedynie nie było badań klinicznych wykonanych na grupie testowej z łysieniem plackowatym, ale też mamy bardzo dobre wyniki w leczeniu łysienia plackowatego w połączeniu z leczeniem autoimmunologicznym. Ale jak najbardziej jest wskazany laser, żeby zastosować go przed transplantacją włosów, jak i po transplantacji włosów. Przed transplantacją włosów, żeby wzmocnić grafty do przeszczepu, natomiast po transplantacji włosów, aby przyspieszyć gojenie się ran, utrzymać pozostałe włosy jak najdłużej, ponieważ transplantowany włos nie wypadnie, natomiast pozostałe włosy należy dalej pielęgnować i utrzymywać je jak najdłużej.
Dokładnie. A proszę powiedzieć, bo wspominała Pani o badaniach klinicznych, bo na pewno zarówno mnie, jak i pewnie Was interesuje, czy są jakieś procenty, które mówią o tym, że tak, to jest skuteczne, nie wiem, w iluś tam procentach na łysienie androgenowe.
Tak, badania kliniczne potwierdziły skuteczność na poziomie 93%. Jest to bardzo wysoka skuteczność. Badania były wykonywane na grupie testowej zarówno mężczyzn, jak i kobiet, pod warunkiem systematycznego stosowania i zgodnie z zaleceniami producenta.
No dobrze, a proszę mi powiedzieć, bo ja tutaj widzę, na stole mam dwie opaski i taki grzebyk, nie wiem, czy tutaj to widać. Takie coś. Jak to w ogóle działa i jak możemy to samemu obsłużyć w domu? Bo rozumiem, że to jest terapia domowa.
Oczywiście jest to terapia domowa, ale można też taką terapię zastosować w gabinecie trychologicznym czy lekarskim. Laser działa na zasadzie fotobiostymulacji. Światło lasera stymuluje wzrost włosów poprzez podwyższenie energii komórkowej. Światło lasera również usuwa negatywne substancje takie jak DHT, czyli dihydrotestosteron.
A jak pamiętacie, dihydrotestosteron odpowiedzialny jest za łysienie androgenowe zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn.
Tak, światło lasera również ma działanie antyoksydacyjne, zwiększa przepływ krwi, zwiększa dotlenienie i wprowadzenie substancji odżywczych.
A proszę mi powiedzieć, bo tak jak widzę to światło, każdy kojarzy laser, że to jest coś, co parzy, boli, grzeje. Czy to właśnie boli?
Nie, światło lasera jest zimne, jest to światło monochromatyczne, skoncentrowane, to nie jest LED. LED jest światłem rozproszonym i tutaj Amerykanie udowodnili, że światło monochromatyczne, skoncentrowane ma najwyższe, najlepsze zastosowanie w leczeniu utraty włosów. Dodatkowo forma urządzenia, forma opaski czy forma, jak tutaj widzimy, grzebienia, są to patenty Amerykanów. Poprzez to, że w urządzeniach jest wbudowany system ząbków, który ma za zadanie rozdzielać, przedzielać partie włosów, aby światło lasera dotarło bezpośrednio do mieszka włosowego na poziomie komórkowym i nie było blokowane przez włosy. To jest bardzo istotne w zabiegu. Warto podkreślić, że przy stosowaniu urządzenia w terapii domowej bardzo ważne jest stosowanie urządzenia na czystą skórę głowy, bez środków do stylizacji i przede wszystkim regularnie, bo to jest istotne.
Dokładnie. A proszę powiedzieć, jak to funkcjonuje, jeżeli byśmy chcieli to zrobić, jak długo musimy przeprowadzać taki zabieg, czy to są minuty, godziny i w jaki sposób to właśnie stosujemy na głowie tak naprawdę?
Czas zabiegu jest uzależniony od modelu urządzenia. Warto podkreślić, że wszystkie urządzenia mają te same parametry, taką samą długość fali i różni się kształtem, czyli tak zwaną formą, forma grzebienia czy forma opaski oraz ilością wiązek laserowych, co za tym idzie czasem wykonania zabiegu.
Czyli różni się kształtem po prostu.
Czyli im więcej wiązek laserowych mamy, czyli w przypadku na przykład tego urządzenia w formie opaski, tutaj mamy 82 wiązki laserowe, jest to najwięcej wiązek laserowych. Podobnie w tym urządzeniu Comfort Flex, czas zabiegu wynosi 90 sekund.
Comfort Flex, czyli rozumiem, że to mogę sobie troszeczkę rozciągnąć, nie pęknie.
Jest po prostu elastyczny, tak. I może się dostosować, nie pęknie, tak. Producent wyszedł naprzeciw i to urządzenie jest zaprojektowane w ubiegłym roku, jest to nowość, aby było dostępne również dla osób, które być może mają większy rozmiar głowy i czuły się komfortowo.
A proszę mi powiedzieć, czy są jakieś przeciwwskazania do stosowania takiej terapii?
Przeciwwskazaniem do zastosowania terapii światła lasera hairmax jest ciąża, zażywanie leków fotouczulających, karmienie i osoby, które nie ukończyły 18 roku życia. Również producent tutaj nie zaleca stosowania, ponieważ nie było wykonanych badań klinicznych na tej grupie testowej.
A proszę mi powiedzieć, czy kurację taką opaską możemy łączyć z innymi kuracjami? Ponieważ my naszym pacjentom po przeszczepach włosów zalecamy stosowanie kuracji minoxidilem lub też zażywanie finasterydu, jeżeli jest taka wola ze strony pacjenta. No ale też wiemy, że część pacjentów korzysta z zabiegów w gabinetach trychologicznych, z mezoterapii. Czy to można ze sobą łączyć?
Oczywiście jak najbardziej terapia łączona, czyli włączenie dodatkowych zabiegów, czy to mezoterapii, czy zabiegów osoczem, czy zabiegów trychologicznych, może wzmacnia efekty stosowania lasera, czy to przed zastosowaniem, przed transplantacją, czy po transplantacji. Niemniej jednak należy uważać na początku, zaraz bezpośrednio po przeszczepie, żeby być może nie stosować tych ząbków, tak? Czyli je zdemontować. Akurat w tym urządzeniu jest możliwość zdemontowania tych ząbków, aby nie podrażnić tych przeszczepów. I wręcz nawet jest wskazane, żeby przez okres 2 tygodni nawet 3 razy dziennie zastosować terapię światłem lasera w celu przyspieszenia gojenia się ran pooperacyjnych czy wzrostu porostu tych nowych włosów przeszczepionych.
Dlatego w dr Serkan Aygin Clinic stosowana jest kuracja tym chłodnym laserem. Oczywiście w nieco innej postaci, bardziej takiej gabinetowej, profesjonalnej. Tutaj są urządzenia do stosowania w domu, ale jak najbardziej taka kuracja jest wskazana i przez doktora preferowana. Także ja serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się sporo na temat technologii lasera LLLT i jak już będziecie dzwonić, to będziecie wiedzieli, o co chodzi z tym laserem i myślę, że ciekawy odcinek.
Dziękuję również.
Jeżeli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Zachęcam również do odwiedzenia naszych stron internetowych, naszych mediów społecznościowych, a jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie również odwiedzić stronę tutaj naszego gościa. I co? Dziękujemy w takim razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję serdecznie.